Jeżeli w Twojej nauce angielskiego masz tak, że myślisz ciągle po polsku, że szukasz słówek, jakich możesz użyć i czasów, za pomocą których możesz te słówka jakoś w głowie skleić, żeby wyszło z tego zdanie, a więc w głowie tłumaczysz sobie z polskiego na angielski i czujesz przez to frustrację, bo nie wychodzi tak, jak chcesz, bo nie możesz w ten sposób wyrazić wszystkiego, czujesz w tym wszystkim zmęczenie i przytłoczenie, to ten materiał jest dla Ciebie. Ja jestem Maki. Na co dzień łączę neurobiologię, oddech i pracę z podświadomością, żeby pomóc Ci mówić po angielsku swobodnie, z lekkością i pewnością siebie. Fascynuje mnie to, jak działa nasz mózg, jak się uczymy, jak stres, emocje i nasze przekonania wpływają na to, jak się uczymy i jakie osiągamy rezultaty. Dzisiaj powiem Ci o tym, co zrobić, żeby zacząć z automatu myśleć po angielsku, żeby nie musieć już tłumaczyć sobie w głowie i męczyć się z tym. Po pierwsze musisz zrozumieć, dlaczego tak jest, że nie myślisz z automatu po angielsku i dlaczego tłumaczysz sobie w głowie. Wynika to z naszego sposobu uczenia się angielskiego. Zobacz, uczymy się słówek garściami. Im więcej, tym lepiej. Tam 1000 słówek, tam 50 słówek dziennie, tam 3000 słówek. Liczy się ilość, ale nie jakość. Więc efekt jest taki, że słówka niby znamy, niby je widzimy, rozpoznajemy, potrafimy zrozumieć, ale nie potrafimy użyć ich w rozmowie. Nie przychodzą nam wtedy, kiedy tego potrzebujemy. Druga rzecz, uczymy się gramatyki w teorii, czyli jaki czas, jaki operator, czy do, czy does, czy have, jaki czas, czy to jest perfect, czy present perfect, czy present continuous. Uczymy się analizowania języka angielskiego poprzez gramatykę, ale nie uczymy się poprawnego wypowiadania. Mam nadzieję, że widzisz tutaj tę różnicę. Wydaje nam się, że jak już nauczymy się określonej ilości słówek, jak już nauczymy się wszystkich czasów, jak już przerobimy ileś książek do gramatyki, to wtedy wyjdziemy i zaczniemy mówić i komunikować się. Tylko że to nie następuje. I ciągle wydaje ci się, że ale wciąż za mało tych słówek znam, ale wciąż za mało gramatyki, więc wracasz znowu do tych słówek, wracasz znowu do tej gramatyki. Jeżeli tak będziesz kontynuować, to nigdy nie zaczniesz mówić swobodnie i nie zaczniesz myśleć po angielsku z automatu. Więc efekt takiej nauki to jest właśnie myślenie po polsku, to jest tłumaczenie sobie w głowie i to jest używanie składni języka polskiego wtedy, kiedy chcemy mówić po angielsku. Trzecia rzecz, którą robimy, to jest to, że uczymy się po cichu. Zapisujemy słówka po cichu. Robimy ćwiczenia gramatyczne po cichu. Klikamy sobie w apce po cichu. Nie mówimy na co dzień, nie używamy naszego głosu. I czwarta rzecz, nie słuchamy angielskiego, nie osłuchujemy się z angielskim, nie oglądamy po angielsku, nie słuchamy podcastów czy różnych nagrań, dlatego że czujemy, że nie rozumiemy. Więc skoro nie rozumiem, to po co mam słuchać? A nauka angielskiego i każdego języka powinna wyglądać odwrotnie. Czyli najpierw powinniśmy zaczynać od dźwięków, od słuchania języka, osłuchania się z jego brzmieniem, rytmem, melodią. Dopiero później, dzięki temu, że słyszymy dźwięki, możemy zacząć wypowiadać je. Najpierw pojedyncze słowa, później krótkie zdania, dopiero później dłuższe zdania, a dopiero później możemy przejść do czytania i pisania. A zobacz, że zupełnie odwrotnie jest w szkole. Okej, teraz co zrobić, żeby zacząć myśleć po angielsku, żeby kiedy mamy sytuację, w której chcemy z kimś porozmawiać, potrafimy przełączyć się na angielski i po prostu mówić. Po pierwsze, zostaw te wszystkie metody stare, o których mówiłam przed chwilą, które nie działają. Zostaw je w przeszłości. One już były i swoje wykonały albo i nie. Otocz się angielskim, czyli słuchaj angielskiego. Nie rozumiesz? To jest okej, to jest normalne, że nie rozumiesz. Po to słuchasz, żeby zacząć rozumieć. Nie ma innej drogi. Nie nauczysz się słuchać i rozumieć, ucząc się gramatyki. Żeby rozumieć, co inni mówią, potrzebujesz słuchać, więc otocz się angielskim z każdej możliwej strony i to, co ja polecam, to osłuchiwanie się z rzeczami, które ciebie ciekawią, które ciebie interesują, czyli to mogą być podcasty, filmiki na YouTubie, seriale, filmy, cokolwiek, co ty lubisz i co włączysz sobie po prostu z przyjemnością. Jeżeli nie lubisz wiadomości na BBC, bądź w ogóle nie interesują cię wiadomości, ja w ogóle nie polecam słuchania wiadomości. To jest przeżytek. Kiedyś tak było, bo mieliśmy do tego dostęp jako jedna z niewielu rzeczy, które były w oryginale. Ale dzisiaj mamy dostęp do takiej niesamowitej ilości bardzo ciekawych materiałów, więc polecam Ci słuchać o tym, co będzie dla Ciebie super fascynujące. I teraz, żeby uczyć się nowych słówek, żeby poznawać nowe zwroty, wybierz sobie jakiś jeden materiał, który bardzo Ci się podoba i z którego chcesz nauczyć się kilku zwrotów. Mówię tutaj kilku, a nie 100, nie 50, nie 20. Kilka to już jest naprawdę bardzo dużo. Więc wybierz sobie z tego materiału maksymalnie 7 zwrotów i pracuj z nim przez jeden tydzień, przez 7 dni. W czasie tych 7 dni słuchaj tego filmiku codziennie. Ten sam filmik włączaj sobie każdego dnia, możesz nawet kilka razy. I obserwuj, jak na przestrzeni tego czasu zmienia się poziom twojego rozumienia tego samego nagrania. I teraz każdego dnia poznawaj jeden, maksymalnie jeden zwrot w taki sposób, że uczysz się jego definicji, czyli wyjaśnienia po angielsku, tak jakbyś chciała wytłumaczyć komuś, co ten zwrot znaczy po angielsku i uczysz się zdania z tym zwrotem, czyli kontekstu, w jakim występuje. Dzięki temu nie uczysz się suchego słówka, którego potem nie wiesz, nie masz pewności, w jakim kontekście zastosować, ale uczysz się w konkretnym zdaniu i ty wiesz, że możesz go użyć, masz tą pewność.
Więc i potem z czasem te słowa, te zwroty, te zdania zaczną ci z automatu wpadać. Możesz skorzystać ze słownika angielsko-angielskiego, możesz skorzystać z czata GPT po to, żeby podpowiedział ci definicję i zdania. I teraz zapisz sobie ten zwrot, zapisz sobie to zdanie, zapisz sobie tę definicję i zrób to w formie nieszkolnej, czyli nie pisz od lewej do prawej w słupku w taki sposób jak książka. Zrób to w formie notatki wizualnej. Niech to będzie dla twojego mózgu ciekawe, atrakcyjne, kolorowe. To nie chodzi o to, żeby mieć piękny talent do rysowania, tylko chodzi o to, żeby ta notatka była wyraźna i widoczna dla twojego mózgu, bo dzięki temu zapamięta naprawdę lepiej. I kiedy zapisujesz sobie i ten zwrot, i zdanie, zawsze mów na głos. Używaj swojego głosu, kiedy uczysz się, kiedy czegoś słuchasz. I właśnie, kiedy uczysz się tego zwrotu z tego filmiku, za każdym razem, kiedy wysłyszysz ten zwrot w filmiku, zatrzymaj go i powtórz. Powtórz za osobą, która powiedziała. My nazywamy to ćwiczenie shadowing, czyli jesteśmy jak cień za osobą, która mówi. W ten sposób uczysz się poprawnej wymowy, nie tylko pojedynczego słówka, ale tego, jak ten angielski brzmi w zdaniu. Uczysz się gramatyki, dlatego że uczysz się poprawności, poprawnie wyrazić to konkretne zdanie w tym konkretnym kontekście. Nie musisz analizować każdej części tego zdania, żeby mówić poprawnie. To ćwiczenie też sprawi, że oswoisz się z mówieniem, oswoisz się ze swoim głosem i o wiele łatwiej będzie ci pokonać strach, jeżeli taki masz przed mówieniem po angielsku, przed odezwaniem się, bo wyćwiczysz swój głos, wytrenujesz się. I dalej, rób ćwiczenie, które zmienia wszystko. To jest najważniejsze ćwiczenie, jakie należy robić każdego dnia. I najlepsze jest to, że możesz to ćwiczenie wykonywać zawsze i wszędzie. Kiedy idziesz na zakupy, kiedy myjesz naczynia, kiedy po prostu sobie na chwilę siądziesz i chcesz sobie coś przypomnieć po angielsku. To ćwiczenie nazwaliśmy memory scan. Polega ono na tym, że przypominasz sobie, nie patrząc w swoje notatki, ten zwrot. Jakiego zwrotu się uczyłaś? Przypominasz sobie jego definicję, przypominasz sobie jego zdanie. I celem tego ćwiczenia jest oczywiście zapominanie, bo to będzie normalne, że nie będziesz pamiętać wszystkiego. I o to chodzi, dlatego że dzięki temu, że nie będziesz pamiętać, wracasz do swojej notatki, patrzysz, powtarzasz na głos, przypominasz sobie, a potem znowu zamykasz i wracasz do przypominania sobie, jak to było. To ćwiczenie bardzo szybko przynosi efekty. Ma swoją wadę, jego minus jest taki, że ono jest wymagające i może powodować, że jesteśmy po nim po prostu zmęczeni. Ono wymaga od nas bardzo dużej ilości myślenia, ale właśnie dzięki temu uczymy się. Pamiętaj, że angielski jest narzędziem komunikacji, komunikacji z ludźmi, więc nie możesz uczyć się i Uczyć się wyrażać myśli, robiąc to samodzielnie w zamkniętym pokoju. Potrzebujesz ludzi, z którymi będziesz móc w takiej bezpiecznej, fajnej atmosferze wyrażać się i spokojnie też popełniać przy tym błędy, bo jak wiesz, te błędy są bardzo, bardzo potrzebne w naszej nauce, więc znajdź sobie osoby, z którymi możesz regularnie rozmawiać po angielsku w każdym tygodniu, minimum 3 razy w tygodniu i praktykuj. I mów. I używaj tego, czego się uczysz. I tego wydaje się dużo, ale tak naprawdę wystarczy 10 minut każdego dnia i nie więcej. Jeżeli masz więcej czasu, jasne, ale nie dłużej niż 30 minut w jednej sesji nauki. Lepiej nawet taką 30-minutową sesję nauki angielskiego rozłożyć sobie na 3 mniejsze. Dzięki temu zapamiętasz więcej i nauczysz się szybciej. Im więcej angielskiego będzie w Twojej nauce, a więc słuchania, mówienia, może niekoniecznie rozumienia wszystkiego, a mniej polskiego, czyli im więcej będziesz używać definicji, właśnie konkretnych zdań, a nie od razu tłumaczeń na język polski, tym szybciej zaczniesz myśleć z automatu i przestaniesz tłumaczyć i angielski stanie się bardziej naturalny, zacznie wypływać po prostu automatycznie, o to nam właśnie chodzi. Po prostu zaufaj swojemu mózgowi. Na koniec chcę zaprosić Cię do naszego nowego wyzwania, bezpłatnego wyzwania, które odbędzie się już w lipcu. To będzie wyzwanie, jak pokonać strach przed mówieniem. Będziemy wykonywać konkretne ćwiczenia, które będą przybliżać Cię do tego, żeby mówić po angielsku swobodnie, żeby mówić po angielsku z pewnością siebie i żeby to, co wypływa z Ciebie, to, co mówisz, wychodziło z tak zwanego automatu. Link do zapisu znajdziesz w opisie poniżej. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, wniósł coś nowego do Twojej nauki, koniecznie podziel się tym ze mną w komentarzach, a ja zapraszam Cię do kolejnych odcinków. Dzięki, cześć!